Witam ponownie z salonu Forda, gdzie sprawdzamy dla naszego klienta w osobie pana Piotra Forda Custom. Przeszliśmy już trzy czwarte etapów inspekcji. Doszukaliśmy się na chwilę obecną jednego uszkodzenia. Okay, samochód się właśnie udaje na część serwisową, na podnośnik. Jesteśmy już po kolejnym, ostatnim etapie inspekcji w dolnej części samochodu. Inspekcja nie wykazała żadnych mechanicznych uszkodzeń mogących wystąpić podczas transportu na etapie pomiędzy fabryką a dealerskim salonem. Tak więc mamy tutaj samochód w stanie fabrycznym, nietkniętym.